Szkołą swoich hokeistów. Chodźcie, chodźcie, chłopcy. Chodźcie. Dalej, dalej, dalej.
Jaki Bartek jest Mariusz?
Drugi rzędzie, chłopcy.
Wszyscy mają jej włosy, a ty masz?
Chłopcy sami się przedstawią, nasi hokeiści. Oddaję mikrofon, proszę.
Witam wszystkich serdecznie. Mam zaszczyt przedstawić klasę czwartą B naszej szkoły. Reprezentujemy bytomską Polonię w kategorii Mikrus, czyli rocznik dwa tysiące trzeci i młodsi. W tym sezonie wywalczyliśmy mistrza Śląska w lidze. Ja nazywam się Jakub Ziółkowski, gram na pozycji środkowego z numerem siedemdziesiąt siedem i chciałbym przedstawić trenerów oraz całą drużynę. Sebastian Steiner.
Tak jak widzimy, drużyna nie jest w komplecie, brakuje nam tutaj kilku zawodników. Jesteśmy drużyną, tak jak kapitan nadmienił, mistrza Śląska w Lidze Śląskiej. Jesteśmy bardzo dumni, że możemy nosić te koszulki na piersi z logo Polonii Bytom i mamy nadzieję, że uda nam się powtórnie powtórzyć wynik osiągnięty w tym sezonie. Dziękuję bardzo.
Trener Paweł Głaz.
Witam wszystkich. Na początek chciałem powiedzieć, że jest to mój debiut. Pracuję tutaj z chłopcami i dziewczynami pierwszy sezon. Jestem z nich, jestem z nich oczywiście bardzo dumny, ale należy pamiętać, że jest to jeden malutki stopień, ten, ten mistrz. Trzeba to po prostu utrzymać przez kolejne lata. Dziękuję.
No to tak, po kolei zaczynamy ode mnie. Korzystając z okazji, składamy serdecznie podziękowania dla trenerów oraz grona pedagogicznego za włożony trud w nasze wychowanie. Z przyjemnością chcielibyśmy teraz zap- zaprosić na koncert Dymka N F.